Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o prawie Hooke'a i o tym prawie jednowymiarowym, w tym sensie, że wychylenie oraz działająca siła będzie działać w jednej linii prostej, dlatego na poziomie szkoły średniej tylko w tej postaci jest omawiane to prawo. Symulacja, z której będę korzystał, jest udostępniona dzięki uprzejmości Uniwersytetu w Colorado w USA. Oni te symulacje udostępniają na zasadach licencji, która jest tutaj na ekranie pokazana, więc możecie Państwo sobie sprawdzić, na jakich zasadach ona funkcjonuje i sami korzystać z tych programów, sami sprawdzać, jak to prawo Hooke'a oraz inne prawa fizyki, które na tej stronie dzięki uniwersytetowi są pokazane, działają. Ale już żeby nie przedłużać, przejdźmy sobie do prawa Hooke'a. Jak Państwo widzicie, prawo Hooke'a będę pokazywał na zasadzie zwykłej sprężyny. Tak jak mówiłem, jest to przykład jednowymiarowy, więc będziemy mieli sprężynę, będziemy mieli siłę, która będzie powodowała nam wychylenie tej sprężyny, a tutaj z tego, co możecie Państwo zobaczyć, w tym miejscu jest to stała sprężystość. Akurat ona tutaj domyślnie jest ustawiona na 2000 N na metr. Będziemy sobie oczywiście ją zmieniać, żeby zobaczyć, jak wygląda wychylenie tego końcówki tej sprężyny w zależności od przyłożonej siły. Jeżeli prawo Hooke'a będzie spełnione, które mówi o tym, że siła sprężystości jest przeciwna do wychylenia, które wygląda w ten sposób. To jest nasza stała sprężystości, to jest nasze wychylenie, które będzie tu, a to jest nasza siła, którą sobie będziemy w tym miejscu przykładać. I oczywiście później pokażemy układy kilku sprężyn, tak dwóch sprężyn, żeby sprawdzić, jak wygląda takie złożenie tych sprężyn. Ja Państwu jeszcze zaznaczę tutaj kilka rzeczy. Przede wszystkim sprawdzimy sobie, mogę sobie też i wartości tych wychyleń pokazywać i zobaczmy sobie w tym momencie, jak to wygląda. Czyli zgodnie z prawem Hooke'a, i może jeszcze raz je napiszę tutaj w tym momencie nasza siła, a może mam coś innego, a mam coś innego. Mam, że nasza siła to jest przeciwna do wychylenia naszego ciała. No i sprawdźmy w takim razie, czy faktycznie tak to wygląda. Znaczy, że jeżeli, ja tu może jeszcze tymi kolorami, czerwona to jest siła aplikowana, czyli ta siła zewnętrzna, która powoduje wychylenie ciała, a spring force to jest właśnie ta siła sprężystości, ona powinna działać przeciwnie do wychylenia. Tymi kropkowaną pionową linią zaznaczona jest pozycja równowagi i pod spodem będzie nam się pojawiać wychylenie. No i sobie sprawdźmy w takim razie, jak to wygląda, tak? Powiedzmy, że przykładamy siłę 1 Newtona, 2, 3, może na przykład 10 newtonów. No i zobaczmy. Wychyliliśmy się, 10 newtonów działa siła. Wychyliło się to ciało o, zobaczmy, 5 cm. O 5 cm się wychyliło zgodnie z tym równaniem, które tutaj mamy. Jeżeli jest to 5 cm, to nasz x wynosi 5 cm. Ja sobie zmienię z powrotem na ołówek. X równa się 5 cm. Siła, jaką działaliśmy, zobaczcie Państwo, że ona jest równa sile, która tej zewnętrznej, tak? Czyli 10 newtonów. Jest tak dlatego, że akurat w tym przypadku prawa Hooke'a tak to będzie działać. No i teraz, jeżeli chcielibyśmy sobie wyznaczyć właśnie stałą sprężystość, której znamy wartość, ale żeby sprawdzić, czy faktycznie ona wynosi 200 newtonów na metr, no wystarczy przekształcić to równanie, tak? Czyli K będzie równa F przez X. Teraz jeszcze jeden komentarz, dlaczego omijamy sobie minus z tego równania. Minus sobie omijamy dlatego, że ten minus pokazuje nam, że siła sprężystości jest przeciwnie skierowana do wychylenia ciała. Ona nie wpływa na wartość, a wpływa jedynie na kierunek działania, na zwrot tak naprawdę działania siły, bo jest to przypadek jednowymiarowy, więc na zwrot działania siły, tak? No i policzmy sobie w takim razie, ile to jest. Jeżeli jest to, oj, muszę to wyłączyć. Jeżeli jest to siła przez odległość, czyli mamy 10, dzielimy przez 0,05 i wychodzi nam dokładnie 200 newtonów na metr, tak? Tak to powinno wyglądać, czyli to się zgadza. Sprawdźmy w takim razie dalej. Jeżeli zadziałamy większą siłą, 20 newtonów, no to zobaczmy, odpowiednio dwa razy zwiększyliśmy siłę, dwa razy zwiększyła się odległość. Jeżeli byśmy sobie na 100 newtonów to w tym kierunku zrobili, no to faktycznie jest tak, że o pół metra nam się wychyliła ta sprężyna. A teraz zadziałajmy siłą w drugą stronę, co oznacza, że powinno nam się ta siła sprężystości i faktycznie tak jest pojawiać w drugą stronę. Jeżeli teraz sobie weźmiemy minus 10 newtonów, czyli właśnie ściskamy tą sprężynę, to siła sprężystości próbuje ją przywrócić do pozycji równowagi, czyli w tym kierunku w prawo zaznaczoną niebieską strzałką. Nie zmieniając stałej sprężystości, nadal to mamy, że jest to 10, tak? I zwiększając tą siłę zewnętrzną, zobaczcie Państwo, ściskamy sprężynę. Teraz nie zmieniając siły zewnętrznej, zobaczmy, co się stanie, jeżeli ja zacznę zmieniać stałą sprężystość. Ona zacznie rosnąć. Zobaczcie Państwo, siła zewnętrzna jest zbyt mała, aby o taką samą odległość ją ścisnąć, więc ona jest tym bliżej położenia równowagi, im większa jest stała sprężystość. Jeżeli zwiększymy sobie ją maksymalnie w tym zakresie, który tutaj mamy, to też jest symbolizowane grubością tej sprężyny, no to zobaczmy, że siła 100 N powoduje przesunięcie o ledwie 10 cm, gdzie poprzednio było to aż pół metra, tak? Jeżeli sobie weźmiemy na 100, no to zobaczmy, jest to dokładnie 1 metr w ten sposób. Ok, no to mamy takie podstawowe prawo Hooke'a, tutaj nie ma jakichś dużych różnic. Natomiast ja chciałem Państwu pokazać jeszcze jedną rzecz, dlatego że mówiliśmy sobie właśnie o tak zwanych układach sprężyn. Co to były te układy sprężyn? Ja się przełączę na prezentację i Państwu pokażę. Tak, jeżeli mamy sprężyny połączone szeregowo, ja sobie włączę może marker szeregowo, tak, czyli jedna za drugą, to znaczy, że taka sama siła zewnętrzna, powodując wychylenie dwóch sprężyn o tym samym współczynniku sprężystości, powoduje wychylenie obu tych sprężyn o taką samą odległość, co oznacza tutaj akurat korzystając z modułu Younga do wyznaczenia tego, to znaczy, że możemy te dwie sprężyny zastąpić jedną sprężyną, której stała sprężystości będzie dwukrotnie mniejsza niż stała sprężystości pojedynczej sprężyny. No i sprawdźmy to w tym momencie, czy faktycznie tak jest. Przełączmy się tylko na układy i już to mamy. I teraz mamy dwie sprężyny. Zobaczmy, mamy dwie stałe sprężystości ustawione na 200 N na metr <clears throat> o takiej wartości, czyli wcześniej, może inaczej, sprawdźmy sobie tak, wcześniej działając siłą 100 N na sprężyny pojedynczo o wartości współczynnika sprężystości 200 N na metr powodowaliśmy wychylenie tej sprężyny o pół metra. O pół metra. Ok. Teraz, kiedy przyłożymy taką samą siłę do dwóch sprężyn, które są ze sobą połączone liniowo, tak, szeregowo, tak, możemy tak powiedzieć, i również działamy siłą 100 N, to wychylenie jednej i drugiej sprężyny powinno wynosić pół metra. Ja może tylko sam dystans i wartość. No i zobaczmy, i faktycznie tak jest. Jedna sprężyna, jeszcze pozycja równowagi, jedna sprężyna wychyliła się o 50 cm i druga też o 50 cm, bo jedna siła i druga, jedna i ta sama siła działa na obie te sprężyny połączone równolegle, czyli one powodują wychylenie się właśnie o 1 metr. To znaczy, że teraz, żeby przesunąć się o 1 metr, pojedynczą sprężynę, to jej stała sprężystości, znaczy wychylić sprężynę o 1 metr, to jej stała sprężystości musi być, zgodnie z tym, co sobie powiedzieliśmy, połową wartości pojedynczej sprężyny. Tutaj pojedyncza wynosi 200 N na metr, więc jeżeli tutaj się przełączymy, to zmieniając na 100, tak, bo 200 na 2 to jest 100, powinna nam się ta wartość zwiększyć na 1 metr i faktycznie tak jest. I faktycznie tak jest. No okej, no to w takim razie sprawdźmy drugą formę, czyli kiedy mamy połączone szeregowo, przepraszam, równolegle ze sobą dwie sprężyny. Zobaczmy już tutaj, już od razu to mamy, ale weźmy sobie w ten sposób, weźmy sobie 0 Newtonów, 200, 200, obie sprężyny mają. Przeskoczmy sobie do naszej prezentacji i co tutaj widzimy, że jeżeli są dwie sprężyny połączone ze sobą równolegle, to żeby zastąpić to jedną sprężyną, wystarczy, że ona będzie miała podwojoną wartość współczynnika sprężystości. No to sprawdźmy w takim razie, czy tak jest. Jeżeli tutaj mamy 200 i 200, to wychylenie o 100, zobaczmy, wychylenie o 100 newtonów działając siłą zewnętrzną powoduje wychylenie obu tych sprężyn o wartość 0,25 metra, czyli 25 cm. To znaczy, że jeżeli tutaj mamy teraz stałą sprężystości 200 N na metr, to zwiększając tą wartość stałej sprężystości tej pojedynczej sprężyny do 400 N na metr, powinniśmy wychylenie sprowadzić do 25 cm i sprawdźmy w takim razie, czy tak jest. 400 i jest 25 cm. Także to, co było zawarte w prezentacji, jak najbardziej jest prawdziwe i w ten sposób potwierdziliśmy tak naprawdę nie prawo Hooke'a, bo prawo Hooke'a potwierdziliśmy sobie na podstawie tego, co tutaj mamy, tak, czyli siła Newtona, siła 100 newtonów, wartość współczynnika sprężystości 400 Newtonów na metr i wartość odchylenia 0,25, czyli to jest ze sobą tożsame. Natomiast na tej podstawie potwierdziliśmy założenia tego modułu Younga, który sobie omawialiśmy, który mówi o tym, jak zachowuje się dany ośrodek, jaka jest jego odpowiedź na daną siłę zewnętrzną, która go ściska bądź rozciąga. Tak, to jest właśnie to. Oczywiście my moduł Younga omawialiśmy sobie w taki sposób też jednowymiarowy, bo normalnie tam wchodzą efekty trójwymiarowe, ale o tym sobie nie mówimy. No i na tej podstawie to Pokazaliśmy. No i tyle, jeżeli chodzi o prawo Hooke'a. To jest bardzo łatwe prawo, bardzo łatwo je zaaplikować na podstawie choćby takich sprężyn. Jest to właśnie pokazane. Oczywiście te sprężyny działały w tym samym kierunku co siła, bo gdybyśmy mieli na przykład układy już sprężyn pod jakimś kątem, no to byłoby trzeba to inaczej rozkładać, wartości trzeba było rozkładać z kąta i tak dalej, ale to już są przypadki, tak jak mówiłem na początku, nie jednowymiarowe, a już dwuwymiarowe i tym tutaj nie będziemy się zajmować. I dziękuję Państwu za uwagę.